Dzień dobry, nazywam się Pola Płowiak i zaśpiewam piosenkę o deszczu jesieni i. Muzyka Anna Ozner, słowa Celina Smędra. Za oknami szaro-buro, deszczyk kapie kapu kap. Weź kalosze i parasol, poznaj dziś deszczowy świat. Skacz wesoło po kałużach, małą kroplę deszczu złap. Chodźmy razem się przywitać, jesień idzie poprzez park. Roztańczone krople deszczu, razem z nimi tańczy wiatr. Chmury ciemne za oknami patrzą, w co się tutaj gra. A za oknem znowu plucha, deszcz na parapecie gra. Może skończy przed wieczorem, rano będzie mgła. Rano będzie mgła. Spacerują parasole zamyślone w deszczu łzach. Ile kropel jeszcze spadnie, czy przestanie wreszcie lać? Roztańczone krople deszczu, razem z nimi tańczy wiatr. Chmury ciemne za oknami patrzą, w co się tutaj gra. A za oknem znowu plucha, deszcz na parapecie gra. Może skończy przed wieczorem, rano będzie mgła. Rano będzie mgła.
A za oknem szaro-buro, a za oknem
A za oknem szaro-buro, a za oknem szaro-buro, a za oknem.
Chmury ciemne za oknami patrzą, w co się tutaj gra. A za oknem znowu plucha, deszcz na parapecie gra. Może skończy przed wieczorem, rano będzie mgła. Rano będzie mgła.